Yo, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś mija czwarta rocznica utworzenia kanału Rynio. Także z tej okazji klasycznie zrobimy sobie takie małe podsumowanie tego roku, jakieś plany na następny, ale najpierw musimy wylosować grę, której gameplay będzie w tle, bo to było najfajniejsze z całego podsumowania zeszłego roku. I teraz już jestem bardziej zdrowy psychicznie, już mam mniej gier, choć nadal trochę dużo, ale wcześniej miałem jakieś 70 dosłownie. Nie wiem, co ze mną było nie tak. Co prawda mam ich też trochę więcej, ale dałem tylko te dobre. Oby wylosowała się gierka Toy Story 3, ona była fajna. Dobra, losujemy, czekajcie, zobaczmy, co wypadnie. O, <laughs> GTA, ale to już było. To było na pierwszym roku GTA San Andreas. Może jeszcze raz, nawet nie wiem, czemu to tu dałem. Nie może być powtórka, okej, nie może być powtórka. O, GTA 4. <laughs> Każdy powie, że ustawione, bo to ostatnio moja ulubiona gra, ale nieważne. Dobra, także teraz już na serio zaczynamy i przy okazji, jakby ktoś się zastanawiał nad moim głosem, to tak, byłem chory i nadal trochę jestem, ale no, podsumowanie trzeba zrobić. No i pierwsze co, to chcę wam podziękować za ten mega przyrost subskrypcji, ponad 5000. Naprawdę bardzo wam za to dziękuję. Najlepiej się tutaj przyjął ten film z GTA, to głównie dzięki niemu wszystkie te suby wleciały. W zeszłym roku miałem jakieś 874 subskrypcje na podsumowaniu, także trochę tego jest więcej. Także bardzo wam dziękuję. Ja się spodziewałem, że tam no jakieś 1000 subskrypcji pewnie w końcu wleci, a tutaj <laughs> 5000, także naprawdę nieźle. W tym roku w ogóle kanał się najbardziej rozwinął pod względem oglądania tych wszystkich filmów. One wszystkie mają tak przynajmniej po 1000 subskrypcji. Ten świąteczny trochę mniej, no bo świąteczne zawsze mają mniej. To jest jakaś klątwa. No i ten też trochę mniej, ale prawie 1000, a reszta no to człowieku. No i druga rzecz, jaką musimy omówić, to czy plany z poprzedniego podsumowania się spełniły. No i pierwsze, co tam mówiłem, to że więcej filmów muszę wrzucić, no bo tutaj tak mało było w ogóle, jakieś 10 filmów. Nie no, ale bo to się zgadza, no bo jeden film na każdy miesiąc, co nie? 12 filmów i to jest takie akurat, po jednym na miesiąc, nie za dużo. Nie no, w przyszłym roku postaram się, żeby było więcej, co nie? W przyszłym roku już tak na serio, bo po prostu mi się nie chciało, okej? Tak w ogóle jedyne plany z poprzedniego podsumowania, jakie się spełniły, to ten filmik i to, że wybuchnie, po prostu to przewidziałem. I po prostu, że ta seria zostanie kontynuowana i że zatrudnię montażystę. Ale ja tam w ogóle byłem jakiś naćpany, <laughs> ja tam mówiłem jakieś najmniej prawdopodobne plany. Ja tam mówiłem, że w ogóle jakieś Mr. Beasty będę tam wrzucał. <laughs> Nie, no nie, <laughs> czemu ja to powiedziałem? Dosłownie tak nigdy nie będzie. <laughs> Nie wiem, ten film był tak pijany, ja tam mówiłem jakieś najdziwniejsze rzeczy, że w ogóle następne podsumowanie to event będzie jakieś nie wiadomo co.
<laughs> Nie. To było naćpane podsumowanie, to jest normalne i tu teraz przechodzimy do planów i tylko realistyczne, żeby nie było więcej, że pół filmiku się nie spełniło, tylko jakieś trzy rzeczy. Także pierwsze co, to chcę przywrócić rankingi filmowe, tym razem na serio i tym razem na serio to się stanie i w ogóle cały ten kanał się przekształci na bardziej filmowy niż legowy. Będzie tak, że Lego będą mniej więcej tak często jak te filmowe kiedyś wrzucałem, a filmowe tak często jak Lego. Będzie zmiana, no bo teraz filmami się bardziej interesuje. To może być kontrowersyjna decyzja, ale kanał trochę spoważnieje, nie będzie już aż tak śmieszkowy, taki dla małych dzieci, ale oczywiście nadal nutka humoru zostanie jak najbardziej. No i jeśli chodzi o te filmy Lego, no to te, co najbardziej lubicie, te wszystkie takie o jak najbardziej nadal się będą pojawiały, no bo one też dla mnie są fajne. Następny jaki się pojawi to turniej minifigurek 2, <laughs> no bo od jakichś trzech podsumowań roku mówię, że się pojawi, ale tym razem już na serio, okej? Tym razem będzie druga część tego. Ja w tamtym podsumowaniu mówiłem, że w ogóle no już całe wymyślone, już zrobione w ogóle. Nie wiem, ja po prostu kłamałem. Tym razem na serio się za to wezmę i to będzie następny legowy film, jaki wleci. No a dalej pewnie wleci też filmy z Lego 3. No i jeszcze dalej to nie wychodźmy, bo pewnie się nie spełni, ale najprawdopodobniej ta muzyka w Lego, co kiedyś pisałem na poście, o że było, że wy wybieraliście co następne, no to prawdopodobnie ta historia muzyki z Lego, bo to też jest coś ciekawego, ale to już są mega dalekie plany. No a dalej jeśli chodzi o Lego, no to ta seria możliwe, że będzie się pojawiała, ale nie wiem, bo ona tak, wiesz, tak normalnie się przyjmuje, nic specjalnego, nie jest to jakaś ulubiona. Więc zobaczymy, jeszcze to przemyślę. Możliwe, że jakiś opening minifigurek, bo też jakiś tam widz prosił, no i to też było całkiem fajne, także może. No a reszta to właśnie rankingi filmowe planuję z powrotem wrzucać i to jakieś różniejsze niż tylko tam jakieś serie filmowe, czy na przykład wszystkie filmy reżysera, wszystkie filmy jakiegoś aktora, coś takiego, bo to jest ciekawsze. No i jakieś też inne o filmach planuję parę nowych serii, ale jeszcze nic nie zdradzam, bo to też trochę odległe plany. Nie chcę znowu, żeby cały film po prostu się nie spełnił, jak w zeszłym roku. No i z takich głównych planów to tyle. A z takich pobocznych rzeczy to dodam, że chyba trochę więcej filmów będzie się pojawiało z kamerką, no bo całkiem fajnie mi się to nagrywało. Nadal nagrywam to telefonem, ale mimo wszystko wygląda to nawet dobrze. Ale raczej będzie to, że niektóre fragmenty po prostu będzie kamerka, nie tak, że cały film. A właśnie, zapomniałem jeszcze o jednym. W moja kolekcja gier mówiłem, że wleci jeszcze moja kolekcja filmów i spokojnie wleci. Po prostu mam dużo filmów, wyszło tam koło godziny tego całego materiału, więc trochę to jeszcze muszę pomontować i tak dalej. Trochę to jeszcze potrwa, ale wleci spokojnie w przyszłym roku.
Tam wspominałem też o kolekcji muzyki. No i chyba powinno też wlecieć jeszcze w przyszłym roku. Tego już nie mam aż tak dużo, więc to raczej wleci. Także jeszcze raz dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie wyświetlenia, łapki w górę, wszystko co tam robicie. No i klasycznie jak co roku życzę wesołego Sylwestra. Tak więc ode mnie to tyle, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!